Hej, hej! Witam Was bardzo gorąco w kolejnej części naszej świątecznej zabawy. Dziś, moi drodzy, przed nami numerek dwudziesty drugi, a to oznacza, że oprócz dzisiejszego odcinka do końca naszych paczek i do świąt pozostały trzy dni. A kto mnie tutaj za papcia ciągnie? A Miniuś. Także, kochani, z góry Was uprzedzam, że dzisiaj może być troszeczkę głośniej na odcinku, bo moje psiaki są na wolnym wybiegu. A my przechodzimy do części imprezowej, a więc na naszym stole zostają tylko i wyłącznie dwudziestki dwójki. Do naszych paczkowych ślicznotek oczywiście dokładam bonusika, a dziś wystąpi u nas Crystal Cash. No i oczywiście również dwie dwójeczki na numerze zdrapki. Także, kochani, trzymajcie mocno kciuki, życzcie mi powodzenia, a my, moi drodzy, w międzyczasie otworzymy sobie nasz świąteczny kalendarzyk dla pupili. Także oto i on, a numerek dwadzieścia dwa już wcześniej zbystrzam, jest o właśnie tutaj. Także otwieramy i zobaczymy, czym za chwilkę będziemy częstować nasze pociechy. No, jak zauważyliście, dzisiaj znowu ten nasz sweterek ulubiony. No lubię, dostałam go w prezencie od cioci, a że ciocia ogląda odcinki, to na pewno się bardzo cieszy. A pod dwadzieścia dwa, moi drodzy, zobaczcie, znowu mamy te kanapeczki. Najpierw przewijały się kółeczka, gwiazdki i kabanosy, a teraz coraz częściej, właściwie prawie że w każdym okienku, mamy te takie malutkie kanapeczki. Także maluchy, jeszcze chwilka i będziecie sobie konsumować. A my zaczynamy draping, a zaczniemy go z drapką Crystal Cash z numerkiem odpowiadającym dzisiejszej dacie. Także słoneczka, życzcie mi powodzenia, a my szukamy wygrywających liczb, takiego oto dolarka i takiego oto zwitku, przypominającego zwinięty dywan. A wygrywające liczby, o ile je tutaj utrafimy, to ósemka, siedemnastka, dwadzieścia cztery, osiemnaście i trzydzieści siedem. No na okoliczność drapania tej zdrapki nawet widzicie, mam hardkorowy drapak. Dobra, a co tutaj nam wygrywa? A wygrywa nam czternastka, no niestety nie mamy powyżej. Wygrywa też trójeczka. No z tych niskich numerków mamy tylko ósemkę. Kolejna piętnastka. Dziewiętnaście, no ślizgnęliśmy się bokiem. Dwadzieścia pięć. I teraz drugi rządek będziemy maglować. I mamy tak, dwadzieścia dziewięć, no nie mamy wygrywających. Trzydzieści jeden, no mamy trzydzieści siedem. Szósteczka, no do ósemki jeszcze kawałeczek. Trzydzieści cztery i dwójką kończymy drugie piętro.
A dalej mamy trzydzieści dwa, trzydzieści sześć. No ta zdrapka jest piękna, ale niewdzięczna co do drapania. dwadzieścia sześć. O, mamy siódemkę, no już blisko tej ósemki, nie? Kolejna szesnastka, no mamy siedemnastkę, osiemnastkę. No ale jest jeszcze jeden rządek, jeszcze są szanse. I mamy trzydzieści osiem, zobaczcie, jak się ślizgamy. Wszystkie boki już chyba zaliczyliśmy. Kolejna jest trzynastka, dwadzieścia trzy, tutaj jedenaście i ostatnia z naszych liczb to, kochani, dwadzieścia siedem. O dziesięć za mało. No niestety, Crystal Cash puściuteńka. No to przejdźmy sobie do naszych panieneczek. Wiemy bardzo dobrze, że bajeczna kasa już nas zaskoczyła nieraz w tej paczce. Może i kolejny raz nas tutaj wprawi o osłupienie. Oczywiście szukamy symboli, szukamy numerku trzydzieści siedem, dwadzieścia sześć, szesnaście, trzydzieści cztery i ostatnia, którą będziemy tutaj szukać, to dwunastka. Także, kochani, jedziemy. No i nie zapomnijcie oczywiście o, o kciukach. I mamy tak, no zaczynamy oboczkiem. No dzisiaj chyba dzień oboków. trzydzieści sześć, dziewiętnaście, jest jedynka i trzydzieści dwa. No tu się nie udało, ale może poniżej. Mamy czternastkę, jest dziewiątka, kolejna osiemnastka, czterdzieści i siedemnaście. No to może jeszcze niżej. Mamy dwadzieścia trzy, dwadzieścia osiem, piętnaście, trzydzieści trzy. I zobaczcie, jak, tą, jak zwinnie tą trzydziestkę czwórkę ominęliśmy. No ale jest jeszcze kilka szans. dwadzieścia pięć, trzydzieści dziewięć, no trzydzieści siedem mamy, trzynaście, piąteczka i na szarym końcu mamy czwórkę. Wygrywająca to to nie jest. A więc, moi drodzy, bajeczna kasa, no dzisiaj ma wychodne. No to teraz czas na kwas. Jak dotąd najpiękniejsza z naszych paczek. No i zobaczmy, może i coś dołoży. No teraz już numerku nie pomylę. No teraz rzetelnie sprawdzam. Pamiętacie historię osiemnastka dziewiętnastka, nie? A my będziemy poszukiwać palmy i żółwia. Palma i żółw. Dobra, palemką sobie zaczynamy. Jest też żółw. Tutaj kolejny z żółwi. I poniżej, no zobaczcie, jeszcze jeden żółw się trafił. No cała rodzinka żółwi. No jestem ciekawa, czy jeszcze do tej paczki coś dołożymy. A tymczasem kotwica i aparat. I dobra, aparacik mamy w grze pierwszej. Tutaj nic. Kotwica pojawia się w czwórce. A poniżej, no mam jeszcze dwa aparaty. No troszkę zdjęć się narobi.
Lody i piłka. Lodzik jest, piłka również. Kolejna piłka. I tutaj puściutko. Szorty i wiadro. I tak, wiaderko odhaczone, są też szorty. Tutaj mamy szorty. Już więcej się nic nie powtórzy. Chmura i rozgwiazda. I tak, obydwa symbole pod trójeczką. Pod czwórką dokładamy jeszcze kilka chmurek. I na dole, zobaczcie, w części centralnej jeszcze chmura. Kostka i torba. I tak, torebeczka jest, kostka również. Jeszcze jedna torba. I może kosteczka jeszcze jedna? No pewnie, że tak. Jest kostka, no torby już nie powtórzymy. Płetwy i słonko. No słonka to by się przydało. Płetwy i słonko. I tak, płetwy już mamy. Trzy kolejne gry puściutko. Ale za to w piątce zaświe- zaświeciło słonko. O, i jeszcze płetwy są. No zobaczcie, jak tutaj ładnie nam linia idzie. Oby nam ani flaming, ani okulary nie stanęły na drodze. No kto wie. Ośmiornica i kapelusz. I tak, ośmiorniczki już dwie mamy. A gdzie kapelusz? Pewnie na dole i faktycznie jest tutaj. No ale nic poza tym. No zostały nam tylko cztery symbole. Napój i okulary. No okulary już mamy do tej naszej linii tam. I tak, okularki też są w grze drugiej. Tutaj nic, tutaj nic. A na dole zobaczcie, jaki wysyp okularów. Teraz o tego flaminga będziemy walczyć. Tu jeszcze napój. O, i tutaj jeszcze jeden. No wam powiem, maluchy rozrabiają. A my, kochani, odkrywamy dwa ostatnie symbole. Kostium i motyl. No zobaczmy. Motylka mamy. Pod czwórką jeszcze jeden motyl. A co z kostiumem? No kostium jest tu. Nie było dane nam odkryć tego flaminga. No dobra, zdrapkę mamy pustą. Kontrolne różne, a więc wszystko się zgadza. I kochani, możemy przejść do kolejnego etapu naszego drapingu. Dla mnie chyba najprzyjemniejszy etapik, bo odkryjemy, co się kryje w kolejnym okienku. Zobaczcie, zostały nam już tylko trzy okienka. dwudziestego piątego kalendarza już nie będziemy otwierać, ale zdrapki mamy do dwudziestego piątego, Także w pierwsze święto wejdzie podsumowanie calutkiej naszej zabawy. I tak jak już wspominałam, we Wigilię i w święta odcinki będą wchodziły u nas wczesnym rankiem. Podejrzewam, że tak jak na osiemnastą dajemy zawsze odcinek popołudniowy, tak o szóstej rano wejdą odcinki świąteczne, może o szóstej trzydzieści. Dam Wam jeszcze troszkę pospać. A tymczasem otwieramy sobie okienko z numerkiem dwudziestym drugim. No i ciekawe, co tutaj tym razem na nas czeka. Także kochani, patrzymy. A pod dwadzieścia dwa mamy co? Mamy bałwanka. A nie mamy czasem takiego samego? Taki oto bałwanek, ale wydaje mi się, że chyba takiego samego już mieliśmy. Czyżby pierwsza ozdóbka, która się powtarza? A pewnie, że tak. Zupełnie taki sam już wisi na choineczce. Także kochani, wjeżdżamy naszą pięknością. No chodź, chodź, nie wstydź się. A zobaczcie, ten drugi bałwanek wisi o właśnie tutaj. Tutaj jest jeden, a tu jest jego brat bliźniak. Bliźniaki z jednej paki można by rzec. Ale drugiego bałwanka usadowimy sobie. A może tutaj? No my raczej na święta bałwanka nie będziemy lepić, no chyba że błotnego. A powiem Wam, że brakuje mi takich białych, białych świąt. Także słoneczka, kolejną ozdóbkę mamy. No to jest pierwsza, która nam się powtórzyła. A teraz gwiazda honorowa naszego odcinka i słoneczka, trzymajcie mocno kciuki. Jak dobrze wiecie, tylko i wyłącznie ta jedna paczka, no nie ugięta do samego końca. A przy podsumowaniu coś Wam pokażę. No to jedziemy, szukamy tej gwiazdeczki, a na szczycie choinki mamy rękawice. Pod dwójeczką choinka, no my chcemy gwiazdkę z tej choinki. Dalej czapka, jest lizak, są też sanie. Pod szósteczką kartka, pod siódemką ciuchcia, a kolejna bombeczka to skrzat. Następna skarpetka, kominek i kula. I w połówce już jesteśmy, a mamy szyszki i zobaczcie, jest gwiazdka, jest wygrana. Pod czternastką bębenek. No, jedna gwiazdka jest, może i druga będzie. Dalej aniołek, dzwonek, piernik. Kolejne bombeczki to łyżwa, bałwanek, no dzisiaj nam wpadł. Trąbka i ostatnie pięterko, ostatnia gałązka, <clears throat> stroik, kożuch, świeca i na koniec nas zmroziło sopelkami. No dobra, ale może coś dołożymy jeszcze w grach poniżej.
A więc szukamy trzech takich samych kwot. I mamy dwudziestkę, jest stówka i jest dziesiątka. Kolejny rządek, no mamy drugą dziesiątkę. dziesięć tysięcy i na końcu no mamy tysiaczka. Żeby o dwa zera było mniej, to byśmy mieli dyszkę. A w bonusie szukamy Mikołaja, a jeżeli on się tutaj pojawi, to mamy, kochani, dwadzieścia złotych. A mamy co? A mamy prezent. Ale i tak prezent dostaliśmy od zdrapki, bo gwiazdka nam się sypnęła, a pod naszą gwiazdką mamy dziesięć złotych zwrotu. Kontrolne, jak dobrze pamiętam, to literki B. I już mamy wszystkie trzy. Także, kochani, czas na podsumowanie. I teraz tak. O, widzę, że Mini się już niecierpliwi przysmakami. Za chwilkę kończymy i częstujemy. Tutaj bałwanka nie zaznaczymy, bo już go mamy. A nasze paczki, moi drodzy, rozkładają się właśnie tak. Świąteczny kalendarz sypnął nam dzisiaj dyszką, bajeczna kasa niestety zero, Paradiso zero i bonusik, który wynosił dziesięć złotych, no również się dziś nie wychylił. I teraz Wam coś właśnie pokażę. I teraz zobaczcie, w standardowej paczce powinno być jakieś sześć siedem wygranych, a w świątecznym kalendarzu do tego momentu, zobaczcie, zostały tylko trzy zdrapki. A mamy jedną, drugą, trzecią, czwartą wygraną. A więc, kochani, wychodzi na to, że albo wszystkie trzy pod koniec paczki będą wygrane, albo chociażby dwie z tych trzech. No w bajecznej kasie również mamy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, no a sześć, no standardowo powinno być. Tym bardziej, że nam wpadła tutaj dodatkowa jakby zdrapka, nie? Także, kochani, jeszcze wszystko przed nami. Zapewne jeszcze coś dołożymy do naszych paczek, a więc bacznie obserwujcie ostatnie odcinki z naszej zabawy. A na miłe zakończenie nasza dzisiejsza gwiazdeczka. A ja już się żegnam z Wami. Dziękuję Wam pięknie za Wasze przemiłe towarzystwo. Pozdrawiam Was bardzo cieplutko. Życzę Wam dużo zdrówka i uśmiechu. I widzimy się już jutro. A więc trzymajcie się zdrowo. No to pa!